Uwaga! Niniejszy materiał jest poradnikiem i ma przestrzec innych graczy przed próbą oszustwa lub wyłudzenia. Nagrywany film został wyreżyserowany, a problem w nim przedstawiony scam ma zapobiegać oraz edukować innych użytkowników. Jeżeli uważasz, że materiał obraża ciebie, twoje uczucia lub jest sprzeczny z twoim światopoglądem, zalecane jest jego wyłączenie. Dziękuję za wysłuchanie i zapraszam do oglądania.
Jeszcze przed startem odcinka chcę wam dać szybkie info, że jest do wygrania taka dynietnica na wodę. Co trzeba zrobić, żeby wygrać? Zostawić łapeczkę w górę, subika na kanale, napisać biorę udział w komentarzu, wbić na Discorda i udostępnić najlepiej filmik znajomym. Będzie wszystko sprawdzane, więc taka dynietnica na wodę do wygrania jest to naprawdę dużo warta rzecz, więc jak ktoś chce wygrać, łapeczka w górę, subik z dzwonem, wpadacie na Discorda, udostępniacie film i oglądacie do końca. Dzięki bardzo, zapraszam do oglądania. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem odcinku tak samo jak widzicie po tytule, że rozdajemy osobom legitnym bronię za, no oczywiście legitnego trade'a. Tak, będziemy rozdawać sobie dzisiaj prawdopodobnie dynietnicę na wodę. Mam ich tutaj parę, jednakże nie każdy dostanie dynietnicę na wodę. Chcę zobaczyć, jak się ludzie po prostu tradują. Będziecie sami to widzieć, więc damy za fajnego tradzika po prostu dynietnicę na wodę, za inne trady będą dostawać bronię 130. Mam ich tutaj, możecie zobaczyć, że pełno, więc tak to wygląda. Myślę, że zostawicie łapeczkę w górę i od razu mówię, że jest giveaway na dynietnicę na wodę. Żeby wygrać, zostawicie łapeczkę w górę, subika i piszecie biorę udział. Na następnym odcinku rozlosuję sobie wszystko z trzech ostatnich odcinków, albo tam z dwóch, więc wszystko będzie rozlosowane w następnym odcinku, więc polecam zajrzeć na następny odcinek. Jak oczywiście nie zapomnę, chyba że się pojawi na karcie społeczność, takie info. Ale oczywiście będzie wszystko rozlosowane, losuję także na live'ach, więc podajcie dzisiaj chyba o 20 albo od 20 do 22, coś takiego live'a. Odpalę coś w tych godzinach, więc po prostu podajcie. Prawdopodobnie do 24. Więc pamiętajcie, łapeczka w górę, subik z dzwonem, komentarz, biorę udział plus swój nick i możecie wygrać dynietnicę na wodę, a już nie przedłużam i zapraszam do odcinka. Dobra, wbijamy już do gierki, już jestem tutaj z nimi na poczekalni. Zmieniłem zasady trochę niż w poprzednim odcinku. Będziemy ich robić jako taka osoba jako pośrednik, że będę brał od nich itemy i powiem, że ich oskamowałem. Dobra, zrobimy takie coś, tylko teraz musimy oczywiście się odmutować na Discordzie i ten, powiem.
Firebug. A jaki odcinek? Jaki odcinek nagrasz dzisiaj?
Zobaczcie sobie dzisiaj, jaki odcinek wleci, a mordko, dobra, to co chcecie zrobić trade'a? O, za co tam?
O której?
Nie wiem, zobaczymy jeszcze.
Nie wiem.
Jeszcze, poczekaj chwilę, zróbmy trade'a i dopiero będziemy gadać.
Dobra.
Dobra.
Gitgot, co? Ja mam na trade'a 106 nocturno, jakbyś chciał.
No.
O, nocturno przyjmę.
Idzie jedna osoba tam, jedna osoba tam, żeby po prostu nie było, że się skamujecie.
Trzymaj.
No dobra.
Dobra, no.
Ja bronię mogę pokazać w sumie.
Furperki nocturno 106 z żywioł energii.
No dobra. To niech druga strona pokazuje.
Rudy chciałbyś czy bronię?
Będę robił też, wiecie, ucięcie czasami, bo żeby tutaj nie było też nudno to,
Mamy
Rudy chciałbyś czy broń za to?
że to było chaotycznie, więc po prostu zmutowałem się jakby to teraz na Discordzie.
bronię. A znaczy...
I dobra, będę tutaj stał, żeby go nie
Ojeju, nie mam broni.
No to rudy, <laughs> jak nie masz broni.
oskamował.
Rudy.
Dobra.
Mam dużo obsydianu i mroku.
Czekajcie, wywalę tutaj bezsensowne rzeczy.
A to ile byś dał mroku za 106 nocturno?
I odmutuję się teraz, poczekajcie na Discordzie.
Furperki, nie wrzucałem trochę. Znaczy w sumie czekaj, sprawdzę.
Dobra.
Szczerze to nie tradowałem się tak dużo i nie wiem, jak to się przelicza. Więc nie wiem.
Pytaj się Firebuga, to najlepszy trader i youtuber.
A jak, ile?
30? Czy to za mało?
No 30 za to to spoko akurat.
Okej.
A może coś więcej się wytradujecie? Może masz coś więcej? Poczekajcie chwilę jeszcze, nie? Coś więcej masz?
Dobra, no.
A ja mogę też dać. Ja mam dwie dynki 130.
O, to by było dobre. A nie, nie podchodź tam, nie podchodź. No to zaproponuj mu coś.
A, nie wiem, ja mam jeszcze na przykład, jakbyś chciał, taki mocny trade, no to mam jeszcze,
Grabarze?
Mhm.
no dobra, ale to nie.
O, tutaj, o.
<laughs> Mam machinę 130, mam machinę 130 full perki.
Grabarze dołóż.
A dynki jakie?
Ej, on, te dynietnice nie...
Jakie dynki? Jakie dynki?
Dynki? 130, ale one nie mają full perków.
Mhm.
Aha, mi ten.
Dobra, daj te dwie dynki, jednego grabarza, a on ci jeszcze dołoży ci jakąś broń i trade.
Grabarz z energią fizyczny czy ogień?
Czekajcie chwilę. Nie wiem, jak tam chcecie, poczekajcie chwilę, nie przychodźcie jeszcze, nic nie róbcie, bo żeby miało miejsce.
Co wolisz?
Dobra. No co wolisz, jakiego grabarza?
A czekaj, a jakie masz? A weź jedną dynkę, ja jedną dynkę chcę tylko, ja chcę tylko jedną
Fizyczny, ogień czy energia?
No to dwa grabarze dawaj i dołóż jeszcze jakąś brońkę, on ci da fajne rzeczy.
dynkę.
Dwa grabarze.
Co mam dołożyć? Mam upiora do pół zużytego i machiny jeszcze mam 106.
No to dołóż te dwie rzeczy i on dołoży ci dwa grabarze.
Czekaj, to upiora może dołożę i grabarza 8-2.
Dobra, to pasuje. No chyba. No i dwa grabarze wyrzuć trade'a.
Mam
Macie.
dwa grabarze.
Mhm. I stójcie tam, ja biorę i daję wam. Dobra, fajny scam.
O kurde.
Jej!
Scammer get scammed.
Dzięki. Dobra, chłopaki, to siema.
Fire
<laughs> Dobra, teraz będziemy sobie ich żartować, zlutuję sobie w grze, bo będą gadać. Troszkę tych rzeczy było, poczekajcie, będę musiał sobie zaraz przeanalizować wszystko. Dość dobry skamik poszedł, bo czekamy chwileczkę, żeby tutaj, wiecie, żeby ich trochę tak wystraszyć. Tutaj koledzy, będę oczywiście dawał, dam im po dyńce na wodę za to, że... Poczekajcie, mam tutaj, nie mam dynik na wodę w ekwipunku, muszę sobie zaraz tutaj wyjąć. Wyrzucę sobie tutaj te rzeczy, jakieś dwie dynki, o, i wezmę dwie dynice na wodę, o. Będzie tak dobrze. I oczywiście dam im dynice na wodę za to, że chłopaki takiego tradzika zrobili. Czekajcie, dwie dynice na wodę. O, pyk, pyk. Troszkę już mi się kończą te dynie, nie powiem. Ale dobra, poczekajcie, zaraz wejdziemy sobie na tego Discorda. I jeszcze teraz wyjdę na kanał, poczekajcie.
Pro.
Chłopaki, easy scam, easy scam.
Przyjmij zapro.
No i jeszcze zapomniałem powiedzieć właśnie, easy scam.
No właśnie, easy scam.
Brakowało mi tego.
No, a wy możecie zostawić łapeczkę w górę.
Tak, już czekaj. Mam twój.
No, możecie zostawić łapeczkę w górę, nie mówię do ciebie akurat.
Cyk.
Dobra chłopaki, bo wiecie co? Ja wam to może oddam. Co ty wyrzuciłeś, bo już nie pamiętam.
Może.
Bo już nie pamiętam. Co ty wyrzuciłeś? Git good?
Ej, co jest? Co jest? Grę mi zbagowało. Ej, ej, ej. <laughs> Grę mi zbagowało, co jest?
Dobra, git good. Co wyrzuciłeś? Co ty dałeś? 30 mroku, tak?
O Jezus. 30 roku, dwa grabarze, dynietnica.
A 106 grabarze czy 130?
130.
Aha, nówki sztuki były?
On był pod tanówki i to był ogień chyba. Ogień. Ogień fizyczny było.
Mhm, ogień i fizyczne, o mam. Dobra, i co jeszcze było? Dynka, 106.
I dynka. 130.
Mhm. Nie full perki.
O, wróciło to.
Nie full perki.
Dobra, spoko. Koks, a ty co miałeś?
Ja miałem 130 machinę full perki.
Mhm. Dalej.
Miałem grabarza 8.2 chyba do połowy zużytego, upiora 8.2, upiora 106 miałem i miałem jeszcze nocturno 106 full perki na energię chyba.
Mhm. Dobra, mam takie. Dobra, chłopaki. Ogólnie no fajnie się wzbogaciłem, nie powiem. Podobało wam się?
A nie, a mi tak średnio, mi tak niezbyt.
No, 4 tutaj brońki tutaj, 3 brońki plus mroczny. No mi się podobało ogólnie, mi się podobało. 8 broniek, 8 fajnych rzeczy zdobyłem. No nie wiem, chłopaki, czy wam to oddam, bo...
Ej, mrok. Kurde.
No wiecie, no.
No.
Znaczy no, za bogaty nie jestem, to masz oddać.
To ja się wytraduję za te itemy, co na to?
Poczekajcie. O, mogę, o właśnie, dobry deal, możemy się wytradować za te itemsy.
Dobry deal. Dobra, dobra, dobra.
Naprawdę?
Nie, wiesz co, jak powiecie...
Kto da więcej, zgarnia wszystko, nie?
Nie, takiego czegoś jeszcze nie zrobimy.
<laughs>
Ale możemy zrobić, że jak pozdrowicie YouTube'a, to wam oddam.
Kurde, ale ty, niemożliwe te zadanie, powiem ci.
Pozdrawiam YouTube'a.
No, niemożliwe.
No nie wiem, kurde.
No bo przesadziłem chyba, co?
No, za trudne, powiem ci. Może coś łatwiejszego?
Dobra, to ty...
Dobra, to pozdrówcie YouTube'a i może wam oddam.
Pozdrawiam YouTube'a.
Okej.
Dobra.
I mamę, i
Pozdrawiam.
Możecie kogoś pozdrowić, jak chcecie też.
tatę, i psa, i brata, i Fanucho jeszcze pozdrawiam.
Wiktor i Royal.
Kogo?
Fanucho, mój kolega.
Panucho, dobra, pozdrawiam. Dobra, chodź Koks.
No.
Proszę, chodź. Chodź, ty masz.
Dziękuję.
Zobaczcie, czy się wszystko zgadza i mi powiedzcie. I poczekajcie chwilę jeszcze.
Czekaj, no. Dobra, tutaj.
Dobra, za legitnego trade'a dam wam takie coś.
Zgadza się, zgadza się.
Zobaczcie sobie w ręku, co to jest.
O kurde.
No, to...
Zużyta trochę, co to jest za skam, halo?
O, ej.
No co za scam, co to za scam?
Co to za skam?
Serio?
No, to macie takiego bonusa i możecie kogoś jeszcze raz pozdrowić.
Pozdrawiam jeszcze rodziców.
<laughs> Dobra, no to dostaliście dynicy na wodę. Fajnie, że się tradujecie legitnie. Mam nadzieję, że nie tylko przy mnie się tradowaliście legitnie. Wiem, że na pewno kiedyś kogoś zaskamowaliście.
No. Nie.
Nie kłam.
Dzisiaj trafiłem na próby skamu 4 razy i raz zostałem skamowany.
Powiem wam tak, pozdrówcie jeszcze kogoś, jak chcecie na koniec. No, a ja po prostu będę leciał, bo nie ma sensu to przedłużać.
Dobra, pozdrawiam
A, to jeszcze...
Dobra.
Pozdrawiam jeszcze Galę.
Chcecie,
Lorda G.
Jeszcze Galę.
to się możecie wytradować no już sami, chyba że zawołacie sobie jakiegoś administratora, ja wszystkich zapraszam na Discorda, bo tam się można, ale poczekaj chwilę, sekundkę, tylko chciałbym wszystkich prosić właśnie na Discorda, bo tam się można tradować legitnie, poproście po prostu administratora wszyscy, żeby tam wiecie, o co chodzi, no i po prostu możecie się wtedy wytradować legitnie, albo zrobić takiego trade'a jak ja, po prostu z administratorami, ja naprawdę myślę, że wtedy to będzie fajny tradzik.
Ej, FireBug, mam pytanie.
Dobra, jak sami widzicie, koledzy są zadowoleni. Ja sobie muszę zgarnąć tu moje brońki wszystkie, bo bym zapomniał, bo ja zawsze powiem wam, że jak wychodzę, robię wam giveawayki kiedyś tak wyrzucałem, wiecie, bronie na burzówce, giveawayki wam robiłem, później wychodziłem. Moim zdaniem bardzo fajny odcinek, możecie dać znać w komentarzu, będzie mi bardzo miło, jak wam się spodobało. A ja wam dziękuję bardzo serdecznie za oglądanie, strzelcie tą łapeczkę w górę, subika, komentarz napiszcie, biorę udział, żeby wygrać taką dynicę na wodę. Poczekajcie, wezmę sobie, że to tak głupio nie wyglądało. No dynicę na wodę, jak ktoś chce wygrać po prostu taką dynię, jest ona warta na tą chwilę chyba 400 słońca, ciągle drożeje, bynajmniej moim zdaniem, drożeje dla niektórych nie, dla jednych tak, nie wiem. Taka dynka na wodę do wygrania, więc jak ktoś chce wygrać, to strzela łapeczkę w górę, subika, pisze biorę udział, może dwie rozlosujemy, zobaczymy. A ja już nie będę przedłużał. Dziękuję wszystkim za oglądanie i cześć.